W dzisiejszym odcinku. O Jezu, wstał nowy dzień. O kurde, uciekaj, uciekaj! Ja pierdolę.
Tak szczerze, muszę ci coś powiedzieć. Nie znaleźliśmy ciebie.
O Jezu, wstał nowy dzień. O, dobra.
Pobudka, młodziutki, śniadanko czeka.
O! Śniadanie. Dobra, to idę.
Czekaj, idę po tego.
O kurde, ale dzień.
Czekaj. Wstawaj, śniadanie! Chodź, Jaruś, idziemy.
O, cześć. Jarek, cześć, cześć.
Ty, Jarek, czemu się nie odzywasz? A, języka nie ma, dobra, masz śniadanko. Starczy ci na dziś, chyba, ty też masz. Więcej od niego.
O, dziękuję.
Żartowałem.
To co dzisiaj robimy?
Dobra. A więc szybko zjedźcie sobie śniadanie, bo musimy gdzieś iść.
A, no okej, dobra, no to idziemy.
Dobra, chodźcie ze mną.
A, dobra, no to idziemy.
Tylko uważajcie.
Okej. Uważaj. Oj, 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 ale to oj, o ty!
Jarek, uważaj, kurde, jaki manhuntowiec.
Oła! Dobra.
Czekajcie.
Op. Dobra.
Leciutko zaboli.
Dobra. Oj! Ała, dobra.
Dobra. Chyba jest okej.
Oj, oj, dobra. Może byśmy tutaj poszli, co?
Tu właśnie słyszałem, że tam się dzieją dziwne rzeczy. Wieczorem nie mogłem usnąć, bo tam coś się dzieje.
Tak?
Jarek, może chciałbyś sprawdzić? Ja się trochę cykam. Albo ty sprawdź, ty masz totem. Albo... Dobra, Jarek, idź pierwszy. Jesteś najmłodszy.
Może weź sprawdź, co? Za tą ścianą, co tam jest. No to sprawdź.
No idź. No dawaj, idź.
Kop się, ale tam coś słyszę. O kurde!
O Jezu.
Uciekaj! Uciekaj! Nie no, co? Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Dla niego już za późno. Uciekaj, uciekaj!
No.
Ja pierdolę.
Nie. O, o.
Uciekaj, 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 uciekaj! Uciekaj, uciekaj! Do góry, do góry! Do góry! Do góry! Ja pierdzielę. Do góry, do bazy! O! Jezus Maria, nie.
Nie no, jak?
Chodź do góry, chodź szybko.
Nie wierzę.
Nie, no nie.
Nie no.
Ja pierdzielę.
Widzisz?
Ja pierdzielę.
Nic po nim nie pozostało. Zjadły go.
Ja pierdzielę. I co teraz?
Nie wiem. No, zginął.
Kurwa. Twój najlepszy kompan, którego miałeś.
No, zginął. Nie żyje.
Trzeba się zastanowić teraz, co trzeba zrobić.
Nie wiem, no. No, musimy przeżyć.
No tak, wiem, że trzeba przeżyć, ale straciliśmy jednego. A jak tak dalej pójdzie, no to...
A było nas trzech.
Tak.
Jeżeli zginie ktoś z nas, to nie damy rady.
Dobra. Trzeba się uspokoić. Trudno, straciliśmy jednego.
No. Ale co ci to dano?
Możemy...
Chłopie, on zginął. To jest dla mnie bardzo mocny cios.
Wiem, że to dla ciebie bardzo mocny cios. Ja wiem. Ja to rozumiem. Ja rozumiem, że ty możesz być smutny.
A nie jestem.
No jesteś, wiem, że jesteś. Ja to rozumiem.
Nie wiem. Muszę się zastanowić nad życiem. Idę do pokoju.
Dobra. Co teraz mam powiedzieć? Co ja mam teraz mu powiedzieć? Sam teraz nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Kurde, no co teraz trzeba poradzić? Żeby, kurde... Cholera jasna. Dobra, może podejdę do niego. Żeby nie siedział tam sam. Stracił najlepszego swojego kompana. Który to był pokój tutaj? Nie. Tu? Nie. Może tutaj. Jesteś tam?
Tak?
Jesteś tam? Otwórz drzwi. Mogę wejść?
No. No dobra.
Słuchaj, trochę nad tym myślałem, co się dzisiaj w ogóle wydarzyło.
No, wiem.
Wiem, że jesteś smutny, ale możemy, kurde, nie wiem. No co by ci tu powiedzieć? No kurde, też jestem trochę smutny, że straciliśmy jednego. A to dla ciebie był mocny cios, że straciłeś jednego. Tak jak już sam opowiadałeś.
Ja bym, kurde, bym... Nie wiem co. Ja bym po prostu... Bym gdzieś się przeszedł. Albo... Nie wiem, co robić dalej.
Tak szczerze, muszę ci coś powiedzieć.
Co?
Tak naprawdę nie znaleźliśmy ciebie. Po prostu jeden człowiek nam zapłacił za to, żebyśmy ciebie porwali. Żebyśmy chciał, że jesteśmy przyjaciółmi, że ci pomagamy, ale tak naprawdę mieliśmy cię zabić. Ta pałka z tyłu głowy, którą walał ci Jarek, miała cię zabić.
Jak?
A ty to przetrwałeś.
Co?
Naprawdę, przepraszam, że ci tego nie powiedziałem. Teraz wszystko widzę, dlaczego. Nie, ja ciągaj broni.
I teraz mi mów, kto ci to zapłacił? Kto ci to kazał?
Aha. Nie mogę powiedzieć. Jeżeli ci to powiem, to on mnie zabije.
To cię zabije, tak? Opowiadasz.
No, zabije mnie oba ludzi. Chłopie, tak naprawdę to tylko my tu jesteśmy i on. On ma, w sumie, chłopie, jeden telefon, on ma milion ludzi przy sobie. Nic mu nie zrobisz. A on nas zabije.
I co ja mam teraz z tobą zrobić? Czy cię teraz zastrzelić, czy kurwa cię zostawić?
Nie wiem. Ja przepraszam, no. Jestem Niemcem, no tak bywa.
Posłuchaj mnie. Ja wierzyłem ci. Myślałem, że jesteśmy kurde kolegami. I że tylko tu możemy przetrwać. Ale jednak okazuje się, że nic mi doskonale tego nie mówisz.
Przepraszam cię, no. Możesz teraz zrobić, co chcesz. I tak straciłem najlepszego przyjaciela.
Słuchaj, ja ci teraz opowiem jedną małą rzecz. Ja nie jestem potworem. Ja jestem kurde normalnym człowiekiem, który nie zabija ludzi bez powodu. A ty nie powiedziałeś tego. To ja ci dam dalej żyć, ale w zamian, że mi pomożesz wypierdzielić z tej wyspy, albo wiesz, co się stanie, nie? To lepiej, żebyś mi pomógł i to się wszystko na dobrze skończy. Dla nas wszystkich.
Oj, nie wszystkich, uwierz mi.
Dobra, no to tak.
Jakiś typ mówił ci, że cię zabije, tak?
Jakiś typ po prostu, nie wiem, pewnego dnia byłem z Jarkiem w kasynie, chcieliśmy zrobić Mega Big Win Jackpot, ale no, byliśmy spokojni, no. Ostatnie nasze pieniądze, wszystko wydaliśmy w kasynie, no, ale niestety. Zaczepił nas jakiś gość na ulicy, mówił, spytał się, czy chcemy zarobić. Tylko mówił, że musimy bardzo uważać. Od razu zastanowiliśmy się, w sumie nawet się nie zastanowiliśmy, tylko to wzięliśmy. W końcu nie mieliśmy pieniędzy. Nie powiedział nam, że mamy kogoś zabić.
No to...
Dowiedziałem się dopiero, jak dotarłem na tą wyspę.
Mhm.
A to wszystko, te zombiaki, to wszystko przez niego, ponieważ jakiś wirus, nie wiem, wlał jakąś fiolkę do wody i jakiś wirus nagle opanował ludzi. To wszystko wyglądało normalnie, sklepy, hotele, wszystko było normalne.
I teraz wszystko się stało, że wszystko opuszczono.
Teraz wszystko jest opuszczane i nie wiem tak szczerze, czy ktoś jeszcze tu żyje oprócz nas i niego. On ma tutaj wszędzie kamery, nawet nie wiadomo, czy gdzieś u nas może mieć kamerę.
No to tak, tak jak ci powiedziałem i opowiedziałeś mi historię pewną, to ja ci pomogę w tym. To właśnie co mi powiedziałeś. Tylko musisz powiedzieć mi, co to jest za gość i może go dorwę.
No, nie wiem, miał jakąś chustę? Nie wiem, tak szczerze, nie pamiętam, jak wyglądał. Naprawdę.
Dobra, chodź. Chodź, usiądziemy sobie przy okienku. Musimy to okno wreszcie naprawić. No to opowiadasz tak, że byłeś z tym kompanem swoim w kasynie, tak?
Jarkiem.
Tak, z Jarkiem byłeś. No i ci jakiś...
Z Jarkiem byliśmy w kasynie, no.
Tak, jakiś ci gość zaproponował pieniądze, zamiast, że kurde mnie próbujesz mnie zabić.
Tak, ale poszliśmy do kasyna, bo George mówi, że zawsze wtorki są mega big winy. Zawsze wtorki. Ale to był pechowy wtorek, ponieważ był 13.
Mhm. Dobra, no to tak. Czy może wiesz... Dobra, no to tak. Tak mówię, że jakiś chłop wlał fiolkę do wody i kurde ta...
Zieloną.
No zieloną, tak. I ta woda została zatruta i całe te miasto kurde wypierdzieliło przez jednego typa.
No, tak.
Hej, no to słuchaj, tak.
Ja bym tak zrobił, że ja ci dam dalej żyć, zamiast, że mi pomożesz i wtedy zobaczymy, co się dalej potoczy.
W czym ci mam pomóc?
Nie wiem, może odszukaniu, kurde, tego pieprzonego typa, co właśnie o tym nim powiedziałeś, albo nie wiem, cokolwiek.
No nie wiem, no. Tak szczerze powiem ci, nie wiem, gdzie on może być. Może być teraz wszędzie. Nie, może być w innym mieście, w innym kraju. Albo gdzieś z którychś z tych budynków.
Dobra, słuchaj, ja bym tak zrobił.
No.
Jutro się prześpijmy z tym, to co właśnie tym powiedziałeś. I może coś jutro zdziałamy, bo to nie ma co teraz tego teraz robić.
No. Dobrze.
Idź do swojego pokoju i się połóż, ja też idę się położyć, bo już mam dość tego dnia. W ogóle wszystkiego mam dość. Miłego dnia, miłego wieczoru, przepraszam, ci życzę.
Dziękuję.
Co za ciężka noc i dzień. Dobra, pora się położyć.